Drodzy pacjenci, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartek, jestem fizjoterapeutą. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu poświęconego endoprotezoplastyce stawu biodrowego. Dzisiaj będziemy omawiać zagadnienie podnoszenia przedmiotów z podłogi, a także klęku po operacji na jedno kolano. Zobaczcie sami. Na potrzeby tego filmu noga operowana została zaznaczona niebieskim tejpem. Pierwsza sytuacja, sytuacja błędna, w której nie powinniśmy tak robić, czyli zaczynamy od chodzenia, kula nam spada i schylamy się po kulę. Tak nie robimy, bo to jest sytuacja, która prowadzi do zwichnięcia endoprotezy stawu biodrowego. Teraz jak to należy wykonać? Idziemy i zagadujemy się. Kula niestety gdzieś tam nam spada. Należy wysunąć operowaną nogę do tyłu, prosto, zachowując tutaj kąt, wspierając się na drugiej kuli. Podnosimy i jest bezpiecznie. Oczywiście ta sytuacja dotyczy wszystkich przedmiotów, nie tylko kuli, ale najczęściej właśnie udogodnienie dochodzenia spada nam najczęściej. Teraz pokażę Wam pewien patent, jednak żeby podnieść kulę, trzeba mieć taki podłokietnik jak ten. I uwaga, pierw idziemy, kula niestety gdzieś tam nam spada, bierzemy drugą kulę, zahaczamy i podnosimy. To może być dla wielu z Was bardzo cenna wskazówka.
Kolejny temat, który chciałem omówić, to jest klęk jednonóż. Najlepiej klęk jednonóż wykonywać około sześć tygodni po operacji. I też na przykładzie spadającej kuli sobie pokażemy. Idziemy. Kula spada na ziemię i nogę zdrową wysuwamy do przodu. Tutaj musimy pamiętać, żeby był zachowany kąt poniżej dziewięćdziesięciu stopni, dlatego tą nogę wysuwamy, klękamy. Jak najbardziej tutaj kąt jest zachowany. Podnosimy przedmiot z ziemi i możemy bezpiecznie wstać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do oglądania innych odcinków poświęconych tematyce endoprotezoplastyki stawu biodrowego. My widzimy się w kolejnych na- nagraniach. Pozdrawiam, cześć.